Jednym z najważniejszych chrześcijańskich świąt jest Boże Narodzenie. Jak co roku młodzież z publicznego gimnazjum w Ciężkowicach zgodnie z tradycją zorganizowała wigilię szkolną poprzedzoną częścią artystyczną. Organizacja takich wydarzeń utrwala młodzieży znajomość tradycji i zwyczajów świątecznych, jak również wzmacnia relacje między nauczycielami a uczniami. O sensie i pracy nad przygotowaniem jasełek przez młodzież gimnazjum opowiedziała dyrektor szkoły Anna Średniawa.
Młodzież przygotowywała się około miesiąca. Szczególnie włączyła się tutaj pani Kasia Hołda oraz pani Diana Piotrowska ze swoim szkolnym kołem Caritas. Oprócz przedstawienia jasełkowego młodzież przygotowywała stroiki bożonarodzeniowe, piekła pierniczki, robiła kiermasz ciastek, żeby zdobyć fundusze na prezenty dla podopiecznych Zakładu Opiekuńczo-Leczniczego w Grybowie, jak również żeby kupić prezenty dla Domu Dziecka w Rzuchowej. Staramy się uczyć młodzież i kształtować postawy wolontariackie, uczyć życzliwości, uczyć tolerancji, uczyć empatii, po to, żeby w dorosłym życiu właściwie funkcjonowali, żeby nieśli pomoc osobom, osobom starszym, niepełnosprawnym.
Inscenizacja jasełek spotkała się z ogromną aprobatą przybyłych gości, w tym przedstawicieli samorządu na czele z Wojciechem Skruchem, radnym powiatu, oraz Stanisławem Kuropatwą, wiceprzewodniczącym Rady Powiatu Tarnowskiego.
Wspaniała, wspaniały występ. Zresztą jest też pewną tradycją tej szkoły, że co roku organizuje podobne spotkania, na których może zaprezentować swoje bogate, jak widzimy, doświadczenie już teatralne, ale i swoje, swoje talenty, zdolności. Mamy zdolną młodzież, to fakt. Myślę, że żyjemy w takim świecie, w którym bardzo ważne jest, żeby w którymś momencie powiedzieć stop, zatrzymuję się, odkładam na bok pracę, obowiązki i mam możliwość, tak jak dzisiaj, przez godzinę czasu pomyśleć tylko i wyłącznie o tym, co przed nami, czyli pomyśleć o świętach, pomyśleć o rodzinie, pomyśleć o tradycji bożonarodzeniowej, pomyśleć o tym wszystkim, co tak naprawdę całe życie nam umyka. To, o czym nie myślimy na co dzień, zatroskani o pracę, zatroskani o rodzinę, zatroskani o to, co to doczesne, co takie przyziemne, a tak naprawdę co stanowi o naszej historii, o naszej tradycji, o naszej kulturze.
O rety, giewołtu, a co to się dzieje? Noc ciemna na ziemi, a na niebie dnieje.
Oj, Żydzie kacapie, czy ty bity w ciemię? Z nieba wysokiego Bóg zstąpił na ziemię.
Podążają trzej królowie, by hołd oddać tej boskiej osobie.
Słyszysz, Bartku, miły chłopie, znów się cosik dzieje w sopie.
No wrażenia duże, no bo święta <clears throat> Bożego Narodzenia są zawsze takie ciepłe i rodzinne, a i to taki szczególny czas, a jasełka były przygotowane bardzo pięknie przez młodzież, wprowadziły już w nastrój świąteczny, bo dzisiaj to tak żyjemy w tej gonitwie, a choćby nawet na chwilę oderwać się, to można to trochę przeżyć inaczej.
Radny Rady Gminy Ciężkowice Tomasz Tabaszewski wspomniał o tym, że czas bożonarodzeniowy to chwila, aby się zatrzymać i pomyśleć nad sensem ludzkiej egzystencji i miłości.
Myślę, że takie, takie chwile powinny się w naszym życiu zdarzać coraz częściej, bo ten nurt biegu, gdzie dążymy, lecimy, tak naprawdę nie zastanawiając się nad czym i po co, coraz częściej nas dopada i dlatego takie chwile są jak najbardziej potrzebne, ale mi się to udało dzisiaj zrobić, zatrzymać się i cieszę się, że, że młodzież żyje tym, co robi i, i też zastanawia się, co, co w danej chwili właśnie ich dotyczy, nie? Co, jaki jest tego przekaz i, i myślę, że każdy z nich w swoim życiu jakoś też potrafi jakiejś małej przemiany dzięki tym chwilom dokonać.
Gimnazjum w Ciężkowicach to miejsce, do którego z chęcią przybywają goście. To miejsce wielu wspomnień i integracji. O magii tej szkoły ze wzruszeniem opowiedziała emerytowana nauczycielka publicznego gimnazjum pani Elżbieta Gurgul.
Muszę powiedzieć, że bardzo miłe wspomnienia mam. Po prostu bardzo dobrze się tu pracowało w tej szkole. Y, to znaczy tak, y, z koleżankami, z dyrekcją. No oczywiście teraz się zmieniła pani dyrektor, ale <laughs> też jest, też jest wszystko dobrze. No i tak te lata się pracowało, parę to się związało, zaprzyjaźniło się. A poza tym lubiłam tą pracę. Dla mnie nagrodą jest to, że się uczniowie do mnie y, zgłaszają, to znaczy kłaniają się, odzywają się, wspominają mile y, te czasy, kiedy uczyłam w szkole.
Czego należy Wam życzyć na święta, Wam, ciężkowickiej młodzieży i ogólnie szkole?
Na pewno zdrowia, dobrych ocen. Mm.
Szczęścia na egzaminie gimnazjalnym, akurat dla trzecioklasistów. Dla drugiej klasy y, szczęście na projektach gimnazjalnych, a dla pierwszej, żeby się lepiej zaklimatyzowali w naszej szkole.
Myślę, że mamy wspaniałą młodzież, która ma bardzo dużo pomysłów, bardzo dużo energii. Potrzeba tylko, żeby dać tym szansę tym młodym ludziom wykazać się, zaangażować ich siłę, czas.
Pasje rozwinąć różnego rodzaju. I myślę, że jeżeli podpowie się młodym ludziom, co w jaki sposób zrobić, zachęci do działania, to współpraca układa się bardzo dobrze, czego byliśmy, myślę, świadkiem dzisiaj.
Więc czego należy Wam życzyć na ten nowy rok?
Myślę, że siły, wytrwałości, zdrowia, bardzo dobrej współpracy z rodzicami. No i żeby ten nadchodzący nowy rok dwa tysiące siedemnasty był dużo lepszy od poprzedniego.
Czego należy im życzyć, tej naszej ciężkowickiej młodzieży?
Żeby dalej tak wspaniale się rozwijali, żeby dalej mieli głowy pełne pomysłów, żeby patrząc na nich mogliśmy widzieć tą energię, tą pozytywną chęć do udzielania się w takiej działalności, niekoniecznie czysto edukacyjnej, oświatowej, ale taka, która ich wzbogaca również na innych płaszczyznach. Widzimy tą, tą, ten postęp, który jakby nie tylko jest stricte związany z edukacją, ale tą inną, szerszą działalnością szkoły.
No na pewno błogosławieństwa małego Jezuska, aby przez to dziecię taki trafił do nich ten przekaz dobra, które, które może być w nas. I myślę, że każdy może go z siebie wykrzesać, aby dać komuś drugiemu.
Święta Bożego Narodzenia to takie rodzinne, ciepłe, no to właśnie takiego świętowania rodzin w gronie najbliższych przede wszystkim, tak mówimy, no i zdrowych, spokojnych, radosnych, no i oczywiście szczęśliwego nowego roku dwa tysiące siedemnastego dla wszystkich tutaj grona pedagogicznego szkoły, gimnazjum, uczniom, którzy ładnie występowali, no i oczywiście mieszkańcom Ciężkowic, gminy Ciężkowice. Wszystkiego dobrego.